Siemanko kolano, jestem graj z Rudym, a to pierwszy odcinek z robienia skinów do Minecrafta. E, dzisiaj, dzisiaj zrobimy skina, a już w chyba jeszcze możliwe, że w tym tygodniu będziecie mogli się spodziewać pierwszego odcinka z serii Minecraft Survival. A teraz tak, zobaczmy, co my tutaj mamy. Aha, możemy sobie schować różne rzeczy. No to na początku ro- będziemy robić głowę. O! Będziemy mieli tylko głowę. Będę latającą głową. E, tutaj co? Nie wiem. Mamy też do zasejwowania. Dobra. Uuu. Cześć. Dobra. No to tak. Co my tutaj weźmiemy? A! Tutaj mam korony, dobra. Okej, mamy tutaj kolorki, no to ja wezmę sobie pomarańczowy i robimy tak. Kurczę, nie o to mi chodziło. Ale dobra, tutaj robimy, dobra, będziemy mieli, będę miał pomarańczową twarz. Dobra. E, ogólnie program, w którym to robię, to jest Skin Editor trzy D. Możecie za, za darmo go pobrać w sklepie Google Play. Tutaj sobie jeszcze musimy obrócić o i robimy. Dobra, tutaj znowu obracamy, bo skóra będzie pomarańczowa. Mhm. Tutaj jeszcze to musimy zrobić. A jeżeli wam się nudzi, to przewincie na koniec odcinka, żeby zobaczyć tego skina. Dobra, teraz tak. Najpierw robimy mordę. A, to jest maska, dobra. To tutaj wezmę... O. Taki całkiem bialutki i sobie maskę zrobimy. Dobra, mamy... Tak, to jest maska. A to my jesteśmy bez maski, ale mamy taki bielutki. Dobra, o, takie coś. Chociaż nie.
Dobra. Tutaj biały bierzemy. E, mapek nie wiem, bo ja mam starszą wersję Minecrafta, o wiele, wiele starszą. Więc nie wysyłajcie żadnych takich mapek, a jak, ale możecie się też pochwalić na przykład przykład czymś w swoim świecie. Możecie się pochwalić w komentarzach, co wy macie. Ej, czemu to jest takie podobne do twarzy L J'a? Ej, nie, ja nie chcę, ja nie chcę być L J-em. Halo, policja. Bo zaraz mi tutaj, tutaj jak ktoś powie L J-owi, że miałem jego twarz na odcinku z Minecrafta, to, to zaraz tutaj wiedzie w komentarzu, a co to ma być. Ktoś kradnie moją twarz. Um, dobra. Tutaj jakieś kolorki sobie weźmiemy, o taki. I sobie tutaj ok. Tutaj taki. Nie, no. Tutaj taki ciemniejszy bardziej. Okej. O nie, reklama. Musieli dać reklamę. Nie wiem ogólnie, jak ten skin będzie wyglądał. Więc jak coś tam nie będzie zbytnio wyglądał, to jeszcze się parę rzeczy poprawi. Ale teraz no, musimy go na początku zrobić oczywiście. Okej, taki bardziej. Tutaj też ten damy. Dobra, bierzemy ten. Kurczę, to będzie chyba trochę słabo wyglądać. Mhm, to będzie bardzo słabo wyglądać. A co tutaj mamy? E, skin katalog, to sobie sprawdźmy. O, tutaj może, możemy sobie wziąć nawet. Ale to fajnie, bo może... O, nawet nubek jest. U.
O, takie coś sobie przerobimy. Tylko... Okej, teraz bez głowy. Okej, tutaj takie fajne. Tylko sobie zmienimy go trochę, żeby nie było. Dobra, tutaj też takim trochę ciemniej. O nie, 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 nie. O nie, co ja zrobiłem? Co to jest? Cofnę? Nie. Dobra. Nie o to mi chodziło, ale okej. O, mam bardzo fajny pomysł. Tylko tutaj jest potrzebny ten biały. E, gumkę sobie weźmiemy. I ten kolorek. O, tutaj takie podarte. Dobra. Tutaj to... Dobra. Takie dziury wystarczą. Dobra, sprawdźmy teraz jeszcze głowę, jak ona jest. Okej. Tego creepera trochę inne kolorki bym zrobił. O, bardziej takie zielone, takie bardziej pomarańczowe. Okej. O, i taki będzie fajny creeperek. Mi się tak wydaje. Wy w tych komentarzach możecie też oceniać, jak wam się podoba ten mój skin. Tutaj jeszcze taką buźkę. O nie.
E, dobra, dobra. Nie sądziłem, że tak ciężko będzie zrobić jednego skina. Ale dobra. Teraz robimy buźkę. O, o, o. Dobra, robimy buźkę. A jaki tutaj kolor na buźkę wybrać? O, taki. No nie no, znowu. Reklama. E, to są tylko reklamy, e, za które mi nie płacą. Dobra. Nie. Dobra. E, sprawdźmy jeszcze, jak to będzie wyglądać. O nie. Tutaj jeszcze czarny zrobimy. Nie, to już zupełnie nie. Dobra. Sobie te włoski trochę tak, no nie wiem. Tak trochę pozmieniamy. O. I weźmy sobie to. A tutaj tu zakryjmy. Ale jak to wygląda? No ładnie, ładnie. Tylko jeszcze właśnie tutaj takie małe krateczki. Dobra.
Okej, jeszcze tylko z tyłu. To, co to jest? To mi się nie podoba. Więc tutaj tu sobie zakryjemy. I okej, zobaczmy. Dobra. I tak oto prezentuje się mój skin do serii Minecraft Survival, jeżeli się da. A, jeszcze mam tutaj buciki przecież, ale dobra. Oto jest mój skin do serii Minecraft Survival, która pojawi się jeszcze w tym tygodniu. Więc sobie go zapisujemy do Minecrafta P E. Okej, to musimy do galerii. Hmm. Nie lubię reklam. Dobra, mam, mam go. Jeżeli mi się uda go wgrać, to zobaczycie go w serii Minecraft Survival. A jeżeli nie, no to będzie tam taki jakby Assassin. No to oceniajcie już go od jeden do dziesięciu w komentarzach. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale. Ja się z wami żegnam. Cześć!